Teraz, Oli, zrobisz tutaj kółeczko <laughs> za kierownicą takiego cuda. To jest microcar, marka, która należy do firmy Ligier. Samochód, który można jeździć na prawo jazdy kategorii A M, czyli Oliwka, która już ma dawno temu skończone czternaście lat, ma prawo jazdy kategorii A M. Co prawda prawo jazdy zdawała na skuterze, ale może legalnie takim samochodem wyjechać na ulicę. I teraz kilka ciekawostek na temat tego auta. Po pierwsze, <laughs> jak widać po gabarytach, to jest mniejsze nawet od Smarta. Po drugie, cały ten samochód jest wykonany z plastiku. Wszystkie te elementy są plastikowe i chodzi o to, że on musi być bardzo lekki, on musi ważyć czterysta dwadzieścia pięć kilogramów łącznie ze wszystkimi płynami, bo jest to pojazd spalinowy. On ma silnik spalinowy i zgodnie z homologacją dla takich pojazdów może tu być maksymalnie silnik spalinowy czterdzieści dziewięć centymetrów na benzynę albo pięćset centymetrów, jeżeli to jest diesel.